Witam w prezentacji 32 numeru Legend FSO od Deagostini. W tym numerze FSO Polonez ATU. 32 modelem w kolekcji jest FSO Polonez ATU. Model jest w kolorze brązowym, posiada dwie pary drzwi, listwę przez środek, srebrne kołpaki w kołach, w wszystkich drzwiach ma szybę, w przednich pojedynczą, w tylnych prostokątną i trójkątną, za drzwiami dodatkowe trójkątne okienko, z tyłu tą dużą szybę, z tyłu ma trójkątne światła, tablicę, zderzak, brak wycieraczki, oznaczenia, wystającą pokrywę bagażnika, z tyłu pokrywę wlewu paliwa, czarne klamki w drzwiach, trzy lusterka, antenę na dachu, wytłoczenie w środkowej części maski, wloty powietrza w górnej części, dwie wycieraczki na przedniej szybie, prostokątne reflektory z przodu, atrapę chłodnicy, czarny zderzak z tablicą, dodatkowe światła pod zderzakiem, po bokach kierunkowskazy, w środku ma dwa fotele z przodu, z tyłu kanapę z dwoma zagłówkami, kierownicę, w spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy silnika, wału napędowego tylnego mostu, zbiornik paliwa, układ wydechowy z tłumikami. Numer 32. W tym numerze FSO Polonez ATU. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy I zdjęcie modelu z boku, z trzecią bryłą. Młody mężczyzna odchylił firankę i spojrzał przez okno na tonące w zieleni bloki wielkiej płyty. Osiedle nieco się zmieniło przez ostatnich 20 lat. Różnica polegała nie tylko na tym, że drzewa urosły. Wysokie budynki w latach 70. otaczał krajobraz iście księżycowy. Wykopy, hałdy ziemi, tymczasowe koślawe chodniki ułożone z pokruszonych betonowych płyt. Po każdym deszczu mieszkańcy brodzili po kostki w błocie. W tamtych czasach na prowizorycznym parkingu stało zaledwie kilka pojazdów. Znajdowały się wśród nich Syrena 104 należąca do pana Stasia, lokatora spod piątki, zielone Renault 16 pana Henryka z drugiego piętra, nowy maluch pani Eli oraz kremowy Mercedes, który stanowił obiekt westchnień wszystkich mieszkańców bloku. Obecnie ten model nazywamy beczką. Pan Marian był szczęśliwym posiadaczem wozów, bo pracował w centrali handlu zagranicznego. Mijały lata, teren wokół bloków został zagospodarowany, budynki zatonęły w zieleni i wreszcie osiedle zaczęło wyglądać jak na wizualizacjach przedstawianych wprowadzającym się do bloków mieszkańcom. Przybyło też samochodów, czego w prospektach nie przewidziano. Parking pękał w szwach, a znalezienie miejsca wieczorem graniczyło z cudem. Była połowa lat 90. Mamy zdjęcie informacji, że Polonez Sedan kazał czekać na siebie bardzo długo. Jego produkcję uruchomiono w 1996 roku. Pierwszy prototyp z nadwoziem tego rodzaju, zbudowany na bazie Borewicza, powstał w 1982 roku w nieznanej liczbie egzemplarzy. Żaden prawdopodobnie nie przetrwał. Mamy zdjęcie informacji, że nadwozie zaprojektowani Antoni Kasznicki i Mirosław Kowalczuk. Linia bagażnika przebiegała wyżej niż pokrywa silnika. Takie rozwiązanie nie było niczym niezwykłym. Zastosowano je choćby w Volkswagenie J2 albo Fiacie Temprze. Mamy zdjęcie informacji, że na rynku holenderskim ATU sprzedawano jako FSO Celinę. Auto było wyposażone w silnik 1,6 litra z wtryskiem paliwa. Mamy zdjęcie informacji, że eksportowe auto oprócz innych emblematów na klapie bagażnika miało akcesoryjny spoiler. Mamy zdjęcie informacji, że atutem nadwozia sedan jest oczywiście bagażnik. Model Caro mógł się pochwalić bagażnikiem o pojemności 330 litrów, a tu 360 litrów. Zwiększenie przestrzeni bagażowej stało się możliwe dzięki skośnemu ustawieniu tylnych amortyzatorów. Mamy zdjęcie informacji, że Polonez ATU w odróżnieniu od późniejszego ATU Plus bywa nazywany żartobliwie ATU Minus. Mamy zdjęcie informacji, że w 1997 roku pojawił się następca ATU, wersja z oznaczeniem Plus. Wprowadzono w nim takie same zmiany jak w Polonezie Caro Plus. Modernizację opracowało studio stylistyczne koncernu DU, który w tym samym roku został udziałowcem FSO. Mamy dane techniczne FSO Polonez ATU, jego wymiary. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak silnik, układ hamulcowy, układ paliwowy, Tylne zawieszenie, tylne lampy, bagażnik, dodatkowe światło stop, nadwozie. Archiwum FSO 1974. Mamy zdjęcie informacji, że jednym ze sposobów autopromocji było umieszczenie kilkumetrowego napisu FSO na budynku żerańskiej fabryki. Na zdjęciu z lat 70. zostały uwiecznione przygotowania do montażu owej instalacji. Mamy zdjęcie informacji, że zagraniczni przywódcy składali wizyty w polskich zakładach. Zwykle do prezentacji wybierano fabryki, które odgrywały kluczową rolę w gospodarce kraju. Na zdjęciu wizyta Gustawa Husaka, trzeci od prawej w pierwszym rzędzie, sekretarza generalnego Komunistycznej Partii Czechosłowacji, 11-15 marca 1974 roku. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli FSO Polski Fiat 128 3P. Osoby posiadające prenumeratę premium z 16. przesyłką zawierającą 31 i 32 numer otrzymały trzeci model premium FSO Warszawa 201S. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.